Witam Państwa, Natalia Barańska i zapraszam na magazyn miejski przygotowany przez naszą redakcję.
Już wkrótce zapadnie ostateczna decyzja dotycząca wyboru wykonawcy kolejnego etapu budowy Zespołu Szkół Specjalnych. Do starostwa wpłynęły już oferty od przedsiębiorców w związku z procedurą przetargową. Piotr Chęciek, starosta powiatu dębickiego, jest zadowolony z nadesłanych ofert.
Najtańsza oferta to jest piętnaście milionów dwieście trzydzieści tysięcy złotych, a kosztorysowa wartość to była szesnaście siedemset, więc mamy milion pięćset tysięcy taniej niż ten kosztorys. Wszystkie środki mamy już zabezpieczone w stu procentach, a dodatkowo te milion pięćset będzie wykorzystane na wyposażenie, bo jeszcze trzeba przyjąć, że między milion pięćset a dwa miliony będzie kosztowało wyposażenie, które nie mogło być w tym przetargu do budowy zawarte, musi być oddzielnym przetargiem zakupione i jak najszybciej będziemy się starali ten przetarg przygotować i ogłosić.
Jeszcze w tym roku zostaną przeprowadzone roboty budowlane od stanu surowego zamkniętego do stanu wykończeniowego pod klucz.
Firma przejmuje plac budowy, podpisuje umowę i wychodząc ze szkoły oddaje szkołę gotową do wejścia tam dzieci i młodzieży, poza oczywiście wyposażeniem. To będzie trwało równolegle, czyli w momencie, kiedy będą już przygotowane sale. No, ogólnie chodzi o, o takie jakby oddanie szkoły pod klucz, czyli pozostaje nam tylko wnieść meble i wyposażenie, tablice, krzesła, stoły i wszystkie inne rzeczy.
Całkowity koszt budowy nowej siedziby Zespołu Szkół Specjalnych przy ulicy Parkowej w Dębicy oszacowano na ponad dwadzieścia sześć milionów złotych. Do tej pory powiat dębicki otrzymał na tę inwestycję łącznie około szesnastu milionów złotych środków rządowych.
Za oknami już wiosna, słońce mocniej przygrzewa i przyroda budzi się do życia. Wiosna to dla nas pomimo pandemii dodatkowy zastrzyk energii, a także czas na zmiany, zwłaszcza dotyczące zdrowia i wyglądu. Przed nami gorące letnie dni, które mamy nadzieję, że już bez koronawirusa spędzimy na plaży. Zatem wielu dębiczan myśli o poprawie swojej sylwetki, aby w upalne dni ładnie wyglądać na przykład w stroju kąpielowym. Specjaliści uważają, że co prawda o zdrowie i wygląd trzeba dbać przez cały rok, to jednak wiosną znacznie większą mamy motywację do zmian.
Rzeczywiście zauważamy zwiększoną ilość pacjentów w tym okresie, kiedy zaświeci Zaświeci pierwsze promienie słońca. Natomiast my tutaj zachęcamy wszystkich do tego, aby o swoje zdrowie dbali przez cały rok, bo tak naprawdę działanie naszego organizmu zależy od tego, co na naszych talerzach znajduje się w codziennej diecie.
Co zatem powinno znaleźć się na talerzu osoby, która dba o swoje zdrowie i chciałaby też zrzucić kilka zbędnych kilogramów, podpowiada Ewa Wojtaszek, dietetyczka z Dębicy.
Powinien on się składać przede wszystkim w połowie z warzyw, więc fajnie też wizualnie sobie go przedstawić i zawsze, kiedy na niego patrzymy, widzieć na nim większą część warzyw w połowie. Drugą część dzielimy sobie jeszcze na pół, gdzie powinny się znajdować produkty białkowe typu mięso, ryby, jaja, nasiona roślin strączkowych. Natomiast trzecią część powinny stanowić zdrowe węglowodany typu kasze, ryże, makarony pełnoziarniste czy ciemne pieczywo.
Bardzo istotna dla zdrowia jest także odpowiednio dobrana do naszego wieku i możliwości aktywność fizyczna. Dla jednych będą to długie spacery, inni wybiorą rower, bieganie czy rolki. Ważne jest, aby uprawiać taką dyscyplinę, która sprawia nam przyjemność i nie powoduje zbytniego obciążenia naszego organizmu.
Oczywiście ruch jest bardzo ważny, natomiast pamiętajmy o tym, że ruch to tylko trzydzieści procent, tak naprawdę siedemdziesiąt procent efektów pochodzi z naszej diety.
Kiedy roślinność budzi się do życia, my także obudźmy w sobie naszą wewnętrzną motywację do zmian i zacznijmy zdrowo odżywiać się i więcej ruszajmy się na świeżym powietrzu.
Dębickie szkoły średnie przygotowują się do przeprowadzenia matur. W tym roku, mimo trwającej pandemii, egzaminy dojrzałości odbędą się na terenie szkół. Obowiązują jednak pewne zasady. Najważniejsze podczas egzaminów będzie przestrzeganie czterech zasad: dystans, maseczka, dezynfekcja rąk oraz wietrzenie pomieszczeń. Ponieważ maturzyści do egzaminu przygotowywali się od wielu miesięcy podczas nauczania zdalnego, matury w tym roku mają być łatwiejsze.
Jesteśmy przygotowani oczywiście, odbędzie się to tak jak do tej pory, czyli jak w poprzednim roku, stacjonarnie, w reżimie sanitarnym. Mam nadzieję, że tak jak wtedy wszystko przebiegło sprawnie, tak i tym razem będzie to wszystko sprawnie. Oby tylko młodzież była w stanie się skoncentrować, nauczyć i jednak tego takiego trochę rozleniwienia pokonać, bo jeśli ktoś jednak siedzi w domu już prawie rok, to jakie by te lekcje nie były zdalne, no to po prostu to nie ma nic wspólnego jednak z nauczaniem stacjonarnym, z tym, że są kartkówki, klasówki, sprawdziany, że trzeba przyjść do tablicy i odpowiadać. No w ogóle poziom uważam, niezależnie jaka szkoła by to była, jest dużo mniejszy.
Mam nadzieję, że to się nie przełoży na wyniki oczywiście matur, które no siłą rzeczy też przez to są łatwiejsze.
Osoby zdające powinny być zaopatrzone w maseczki ochronne.
W szkołach będą zapewnione i maski dla osób, które by nie posiadały, i płyny dezynfekcyjne, to jest oczywiste, no bo trudno, żeby ktoś przychodził z własnym. Więc tak, wszystkie te kwestie w ogóle, myślę, tym w ogóle się nie powinni przejmować uczniowie. Oni mają za zadanie się dobrze nauczyć i zdać maturę, a, a wszystkie sprawy pozostałe będą na, jakby na barkach szkoły, ale też i powiatu, bo, bo powiat, myślę, przy, przygotuje zestawy takie i przekaże je do szkół.
Tegoroczne matury rozpoczynają się czwartego maja od egzaminu z języka polskiego. Nie będzie w tym roku egzaminów ustnych.
To wszystkie informacje w dzisiejszym serwisie. Ja się z Państwem żegnam i oczywiście zapraszam na kolejne wydanie magazynu miejskiego. Do zobaczenia.